Jaki jest Twój jedyny cel? Cześć, Filozofia Marcina. Z tej strony Marcin i no dziś naprawdę poleciałem nieźle, <laughs> jeśli chodzi o temat tego odcinka. Uwaga, w tym filmiku nie podaję rozwiązania. Raczej filmik nieźle zamota w waszym życiu. Jeśli po prostu chcecie ciężki temat, no to zapraszam do oglądania. I lecimy od mojego spotkania ze złotą rybką. Tak, w zeszłym tygodniu spotkałem złotą rybkę, więc się bardzo ucieszyłem, no bo wiadomo, złota rybka spełnia trzy życzenia. Więc mówię do niej, o super, złota rybka, spełnisz trzy moje życzenia i tak dalej. A złota rybka mówi, no nie, w rzeczywistości mogę spełnić tylko twoje jedno życzenie. Ja tak mówię, no ale jak to jedno, jak przecież wszyscy wiedzą, że złota rybka spełnia trzy życzenia. A złota rybka mówi, no nie, takie rzeczy to tylko w bajkach. W rzeczywistości mogę spełnić tylko twoje jedno życzenie. No i właśnie. No i zacząłem się zastanawiać. I od zeszłego tygodnia zastanawiam się, jakie to jedno <laughs> życzenie mogłoby moje być. Okej, podzielmy te cele. Jaki jest twój jedyny cel? Czyli w życiu mamy mnóstwo różnych celów i te cele wynikają z wielu różnych rzeczy. Pogrupowałem je tak po prostu, właściwie to można by tu przeprowadzić, wiecie, pogrupowanie na całą masę różnych kategorii, niektóre się przenikają i tak dalej. Nie ma znaczenia, takie wydaje mi się akurat będzie dość dobre pogrupowanie i wystarczające do celów tego filmiku. Czyli mamy cele materialne, dom, samochód, pieniądze, jakaś tam praca, dobra. To są cele materialne, czyli wynikają po prostu typowo z materializmu, typowo z tego, że urodziliśmy się w tym momencie, w którym urodziliśmy się i po prostu tak wygląda świat, jak wygląda. Gdybyśmy się urodzili w jakiejś innej epoce, to najprawdopodobniej te cele byłyby inne, no nie? Może tam w średniowieczu, gdy ludzie sobie żyli spokojnie na roli, oni nawet nie marzyli o samochodach, o pieniądzach, po prostu cieszyli się tym, co mieli, no nie? I to im w zupełności wystarczało. Dlaczego? Bo nie widzieli, jak po prostu można żyć inaczej. Czyli nie widzieli, nie mieli dostępu do królów, nie mieli do tych książąt wszystkich i tak dalej, nie wiedzieli po prostu, jak oni żyją. Zresztą nawet częściej, bardzo często było tak, że na wsi <laughs> było czyściej, higieniczniej, zdrowiej niż w tych wszystkich pierwszych miastach. No wiadomo, jaki tam był brud, smród i no nie było raczej, że tak powiem, czego zazdrościć. Natomiast dziś widzimy po prostu, że nasze życie może być lepsze, choćby nawet przez to, że możemy mieć lepszy samochód, no nie? <laughs> Lepszy telefon, nawet nie trzeba sięgać po samochód. Ej, cele duchowe. Religia. No religia. Cele duchowe wynikają z naszej wiary, czyli generalnie zostały nam narzucone przez religię. Czyli to, że urodziliśmy się w Polsce, no to dlatego jesteśmy katolikiem. To zostało nam narzucone przez naszych rodziców, przez społeczeństwo i tak dalej, i tak dalej. Więc cele duchowe to są takie, wiecie, no nie za bardzo tutaj mogę No nie mogę poprzeć po prostu celów religijnych. No, one po prostu wynikają tylko i wyłącznie z tego, jak urodziliśmy się, po prostu w jakim kraju, w jakim języku mówimy i no, zostały nam niejako wgrane. Tutaj ciężko naprawdę, wiecie, no jest cała masa różnych religii na świecie, przez historię po prostu też była cała masa różnych religii. Ludzie sobie mogli żyć w tym średniowieczu na roli i nawet nie wiedzieć po prostu, w co wierzą i tak dalej, bo na przykład ich rodzice im, no na przykład zdarzyło się tak, że ich rodzice im nie przekazali żadnej tam bogatszej wiedzy, jeśli chodzi o tej takiej religijnej, więc skąd mogli wiedzieć, po prostu sobie żyli spokojnie. Więc cele duchowe wynikają ewidentnie z naszej religii. Jakby tego było mało, to jeszcze religie twierdzą, że mamy wolną wolę, więc skoro mamy wolną wolę, to nie możemy tutaj prosić, wiecie, anioła, żeby nam się objawił, powiedział nam, jakie jest nasze powołanie w życiu, jaki jest nasz cel w życiu. No mamy wolną wolę, więc nasza wolna wola polega na tym, żeby zaakceptować lub odrzucić cel narzucony nam przez Boga, wszechświat i tak dalej. Czy nasza wolna wola polega na tym, że to my mamy sobie sami wszystko rozkminić, co chcemy robić i tak dalej, nad czym powinniśmy się skupić. Więc cele duchowe to tak, no nie za bardzo. Cele materialne już nawet lepsze są w tym <laughs> momencie, bo przynajmniej pomagają w naszym bieżącym życiu, a cele duchowe no to typowo ewidentnie pochodzą po prostu z wielu różnych opowieści i... A, mniejsza o to. Temat na <laughs> osobny filmik. No i jeszcze oprócz tego mamy te cele biologiczne i społeczne, wgrane, biologiczne, wgrane w naszym DNA, czyli chęć posiadania potomstwa, czemu oczywiście współczesna młodzież no, sprzeciwia się niejako. Widać, że po prostu następuje w Europie Zachodniej no, zmniejszenie po prostu populacji i ewidentnie młodzi ludzie nie chcą mieć dzieci. Oczywiście wynika to z całej masy innych problemów, ale no niejako wyzwoliliśmy się z tego celu biologicznego. Cel biologiczny bym powiedział, że polega po prostu to ewolucyjnie, no znowu, zostało nam wgrane przez DNA, przez po prostu to, jak rozwijał się dany gatunek, no nie? Więc ciężko by powiedzieć, że cele biologiczne to a wybiorę sobie, no nie? No to po prostu realizujemy cel wgrany, który jest wgrany po prostu w nas jako istotach żywych, no nie? Partner, partnerka, no to wychowanie potomstwa, to są wszystko cele no, biologiczne i społeczne, łączą się ze sobą po prostu, jeśli chodzi o państwo, lepiej dla państwa, dla społeczeństwa, gdy po prostu ludzie łączą się w związki, tworzą rodziny, tworzą potomstwo i dzięki temu państwo się rozwija. Czyli państwo jako byt znowu wymyślony. Ej, więc co ten filmik ma wnieść?
No właściwie, tak jak ostrzegałem na początku, ten filmik ma nam niejako wymusić na nas zastanowienie się, jaki jest nasz cel. Ale jaki jest nasz cel wynikający z naszej wolnej woli i z tego, co uważamy za słuszne, że powinniśmy robić. Przejdźmy na wyższy poziom, czyli można by powiedzieć, że naszym jedynym celem jest dobro, prowadzenie dobrego życia. No tu akurat prowadzenie złego życia, niszczenie życia i tak dalej, uważam, czyli zło, uważam, że no nie, to nie może być celem, nawet jeśli mamy wolną wolę i tak dalej, to nie uważam, żeby to było po prostu czymkolwiek celem, czy po prostu raczej skłaniam się do tego, że celem życia jest dobro. Życie w dobrze, życie w promowanie dobra i tak dalej, i tak dalej, no nie? Czyli można by powiedzieć, że wszystkie te rzeczy materialne, duchowe, biologiczne, społeczne, to jest po prostu nasz cel życia, tylko po prostu, żebyśmy to wszystko robili w zamiarze po prostu czynienia dobra. Czyli wychowujemy nasze potomstwo prawidłowo, łączymy się w te nasze związki, rodziny, dbamy o naszą pracę, dbamy o nasze finanse i tak dalej i prowadzimy po prostu wszystkie te rzeczy takie no, życiowe, wynikające z tego bieżącego życia w sposób po prostu no, prawidłowy. Inny cel, taki większy, to może być poznanie. Poznanie, czyli dowiedzenie się po prostu, o co chodzi, czyli próba wyjścia poza te nasze bieżące życie i próba po prostu jak gdyby wyjścia poza Matrix, wyjścia poza tą rzeczywistość, która nas otacza i próba po prostu no, te wszystkie takie, wiecie, cele duchowe, czyli tu wchodzi znowu, no może to wynikać z tych celów religijnych, no ale jeśli ktoś jest mnichem jakimś tam tybetańskim, no to on będzie miał celem właśnie poznanie. Czyli będzie całymi dniami medytował, zastanawiał się po prostu nad czymś większym. Szukał po prostu tego Boga, wszechświata i tak dalej, no nie? To może wynikać po prostu typowo z celów duchowych. No ale czy to jest złe? To próba po prostu zastanowienia się, czy to, co jak żyjemy w tym momencie, czy to nasze bieżące życie, czy to jest tylko taki, wiecie, fragment czegoś większego, jakiejś większej układanki, na przykład wielu żyć, czy na przykład po prostu to jest tylko coś, w czym nasza świadomość jest zamknięta, jako tutaj po prostu, no, jako próba na przykład no, tej naszej świadomości, jako rozwój tej naszej świadomości. Czy to jest po prostu tylko takie, zostaliśmy zamknięci po prostu i jeśli prawidłowo po prostu rozwiniemy się, W tym życiu, to w następnym życiu po prostu nasza świadomość będzie coraz wyższa, będziemy coraz większe poznanie, no będziemy po prostu coraz bardziej poznawać, jak działa wszechświat tak naprawdę, czyli nie to nasze tu bieżące życie, nie te nasze samochody, domy, tutaj biologiczne sprawy, czyli po prostu wyjście, próba po prostu wyjścia poza ten rozwój. Czyli rozwój można rozumieć w rozwoju, rozwój po prostu każdej z tych dziedzin, czyli nie siedzimy, nie pochłaniamy tego, co nam, wiecie, tam wrzucają, no tak naprawdę korporacje, rozrywka, oglądanie filmów, oglądanie serialów jeden za drugim, granie w coraz to nowsze gry, czy jakieś inne ogłupianie. W dzisiejszych czasach, no to wiecie, że tego jest bardzo, bardzo dużo. Tylko po prostu próbujemy się rozwijać. Próbujemy się rozwijać na każdym z tych poziomów, albo próbujemy się rozwijać właśnie poprzez poznanie, poprzez czynienie dobra. Czyli taki rozwój szeroko rozumiany, no nie? No i może być na przykład świadome życie, czyli odpuszczamy poznanie, odpuszczamy ten rozwój i skupiamy się tylko i wyłącznie na tym w sposób świadomy. Czyli skupiamy się na naszych celach materialnych, duchowych, biologicznych i tak dalej w sposób świadomy, czyli jesteśmy obecni w danym momencie i tak dalej, co samo w sobie jest formą medytacji i odpuszczamy niejako całe to poznanie, cały ten rozwój, byleby to po prostu, wiecie, to prawidłowo po prostu robić. Tylko nie w sensie właśnie tego ogłupiania się, czyli że pozwalamy, żeby nam to wszystko weszło na głowę, tylko w sensie świadomego życia, czyli po prostu mam samochód, którym jeżdżę do pracy, w zupełności mi na przykład wystarczy. Mam pracę, która daje mi pieniądze na życie. Mam dobrego partnera, doceniam to, spędzam z nim odpowiednią ilość czasu, mam dzieci, spędzam z nimi odpowiednią ilość czasu, mam jakieś swoje cele duchowe, po prostu analizuję te swoje cele duchowe, spędzam, no jak idę do kościoła, to na przykład idę po to, żeby się pomodlić, no nie? Więc pytanie brzmi, <laughs> jaki jest twój jedyny cel? To jest tylko moja lista, która mi przyszła w tym momencie do głowy. Tu można sobie wrzucić, co chcecie. To jest tylko moja lista, która przyszła mi w tym momencie do głowy. I tutaj nie chcę nawet wchodzić po prostu na poziom moich analiz. Nie chcę nawet tutaj wam jeszcze bardziej mieszać, bo jak zacząłem się zastanawiać, to po prostu powiem wam, że to rozwala nieźle czachę. To nawet nie jest eksperyment myślowy, to jest po prostu próba, nawet nie umiem tego zdefiniować, próba czego. Bo to nie szukamy powołania, to nie jest szukanie jak gdyby swojego celu w życiu, tylko to jest wybór celu. Mamy wolną wolę, czyli nie szukamy powołania, nie szukamy naszego celu w życiu, czyli nie, a ciekawe jaki jest mój cel w życiu i ten, tylko uświadomienie sobie, że mamy wolną wolę, możemy robić wszystko, co tylko chcemy I pytanie brzmi, co wybierzemy jako ten jeden nasz cel? Bo możemy robić wszystko, co chcemy, to zazwyczaj ludzie tutaj ograniczają się do celów materialnych. Możesz robić wszystko, co chcesz, czyli możesz mieć każdą pracę, możesz zarabiać takie pieniądze, jakie chcesz, możesz awansować, możesz sobie wszystko tutaj ten. Tylko musisz zdecydować, co chcesz w życiu robić. No tak, ale są troszkę wyższe cele. I czy te wyższe cele będą służyć tym, czy te cele materialne będą służyć tym wyższym celom, czy cele duchowe? Skupiamy się na celach duchowych. Tutaj można by powiedzieć, że no akurat Kościół katolicki to będzie zły przykład, lepiej trzymajmy się tych mnichów. Czyli oni skupiają się po prostu na celach duchowych. Ale te cele duchowe zostały im wgrane. Urodzili się w Tybecie, czy tam w jakichś innych górach, w jakichś innych nawet czasach mogli się urodzić, jacyś szamani zostali wybrani przez swoje, naznaczeni przez swoje po prostu tam grupy społeczne, jako, wiecie, szamani, jako mnisi, jako ci, co mają ten. I no i co? No i <laughs> szukają poznania tylko i wyłącznie dlatego, że zostało im to narzucone. Także powiem wam, że człowiek, który ma wolną wolę, uświadamia sobie to, że ma wolną wolę, oglądał kilka <laughs> moich filmików, widzi po prostu, że wszystko jest w naszych rękach. Wszystko jest w tych rękach. Wszystko jest w tych rękach, które masz po prostu przed sobą. No, mam na myśli twoje ręce, nie moje. <laughs> To naprawdę można po prostu, albo można dostać takiego wow, wow, czyli naprawdę mogę wszystko i po prostu to ja muszę zdecydować, czyli nie szukam tego celu, nie szukam powołania, nie proszę, nie modlę się tutaj, wiecie, o jakieś powołanie, o odnalezienie swojego celu i tak dalej, tylko ja mogę wybrać. To naprawdę wow. Albo można dostać niezłej depresji, bo człowiek po prostu wtedy, kurczę, wszystko zależy ode mnie, ale ja nie wiem. No i oczywiście tam miałem na kanale już kilka filmików na temat tego, jak znaleźć swoje powołanie i tak dalej. Ten filmik to jest taki krok wyżej, że tak powiem. Czyli po prostu możesz robić co chcesz, tylko musisz zdecydować po prostu, czy te cele tutaj, jakie po prostu chcesz z tych celów. I to jest akurat, powiem wam, cele materialne są dość proste, każdy z nas ma takie same, cele biologiczne, społeczne będziemy mieć w większości takie same. Ktoś może powiedzieć, że nawet nie chce mieć po prostu potomstwa, no ale partnera, partnerkę raczej to bardzo, bardzo, że tak powiem, siedzi wewnątrz w nas. Cele duchowe, no to w dzisiejszym czasie, w dzisiejszych czasach jest odejście od kościoła, więc tutaj te cele duchowe mogą raczej u większości ludzi będą po prostu na dziesiątym planie, powiedzmy. Bardziej się ludzie będą skupiać na celach materialnych, biologicznych, a te duchowe to tak raczej będą traktować z przymusu, bo widzą, czym jest religia i jak to po prostu wynika. Jest coraz bardziej więcej, wiecie, ludzi świadomych, ale pytanie brzmi, czy te religie, czy któraś z tych religii jest prawdziwa, czy któraś z tych religii, no, religie nie są złem same w sobie. Mają prawidłowe cele, czyli wiedz świadome życie, wiedz módl się, medytuj, pość, no nie jedz. <laughs> Więc cele religii raczej są dobre w większości, no bo oczywiście są przykłady, gdzie po prostu tam, wiecie, wywołują święte wojny i nie wiadomo co i każda religia też ma swoje za uszami, więc, ale no z założenia po prostu to są dobre cele, więc generalnie <laughs> te cele są łatwe do znalezienia. Natomiast nad tymi celami jest jakiś jeden właśnie cel. No i pytanie brzmi, jaki jest ten cel? Ja nie jestem w stanie tutaj pomóc. Jak macie jakieś swoje przemyślenia, bardzo chętnie, bo lubię po prostu tutaj to, chciałbym to zanalizować głębiej. Więc jaki jest twój jedyny cel? Co by tu można było więcej dopisać? I po prostu jakie są wasze pomysły na ten wasz jedyny cel. Bardzo chętnie posłucham w komentarzach, co macie do powiedzenia, a na ten moment to wszystko i idę zastanawiać się właśnie nad tym moim jedynym celem. <laughs> Dzięki, cześć.